Od premiery filmu F1 mijają już 2 miesiące. W przeciwieństwie do miliona innych kanałów motorsportowych nie zrobiłem na ten temat filmiku, gdyż byłem zbyt zajęty studiami. Stwierdziłem, że przyszła pora to nadrobić, choć rzecz jasna jest już na recenzję zdecydowanie za późno. Postanowiłem zatem skupić się na jednym, szczególnym aspekcie tego filmu. F1 zawierało mnóstwo nierealistycznych elementów. Pomieszany kalendarz z Daytona 24 w połowie roku oraz Grand Prix Belgii pomiędzy Meksykiem a Las Vegas, strategie zahaczające o manipulację wyścigiem, czy też to.
We need to build our car for combat.
Coś, do czego jednak nie można się przyczepić, to wypadki, gdyż większość z nich była rzetelnie inspirowana prawdziwymi zdarzeniami. Dzisiaj przedstawię pełną listę tychże incydentów z ich odniesieniami do rzeczywistości. Jeżeli z jakiegoś powodu nadal nie było to oczywiste, tak, będzie tutaj mnóstwo spoilerów. Nie powinien to być jednak problem, gdyż w przeciągu 2 miesięcy chyba każdy zainteresowany tym filmem zdążył go już zobaczyć. Film F1 otwiera scena ścigania z lat 90. Sonny Hayes jedzie koło w koło z Ayrtonem Senną po torze Brands Hatch, który dość mizernie udaje Jerez. Tak charakterystyczne miejsce jak prosta przed zakrętem Hawthorne Bend ciężko zamaskować jako inny obiekt i tutaj twórcy filmu się nie postarali. Następnie otrzymujemy dramatyczne ujęcie z perspektywy naszego bohatera, który przy dużej prędkości wypada z toru oraz rozbija się. W późniejszej części filmu pokazane są natychmiastowe skutki tego incydentu. Potężne uderzenie rozerwało samochód na pół, przez co jego kierowca został wyrzucony z już nieistniejącego kokpitu. Następnie wylądował na środku toru, półprzytomny, z fotelem wciąż przypiętym do jego pleców. Sonny Hayes doznał w ten sposób poważnych kontuzji, a te wstrzymały jego obiecującą karierę. Dopiero po latach wrócił za kierownicę, startując w przeróżnych seriach wyścigowych jak NASCAR, IndyCar, IMSA czy WEC. Po koszmarze z Grand Prix Hiszpanii 1993 powrót do F1 wydawał się jednak wykluczony, a sam incydent dalej prześladował Hayesa w koszmarach. Wypadek ten ma absolutnie kluczowe znaczenie dla fabuły filmu, więc zaczerpnięcie inspiracji z prawdziwych wydarzeń było jak najbardziej wskazane. Dokładnie to zrobił reżyser Joseph Kosinski. Wypadek Sonny'ego Hayesa został całkowicie oparty na incydencie Martina Donnelly'ego. Podczas treningu do GP Hiszpanii 1990 Brytyjczyk doświadczył awarii zawieszenia. Następnie wylądował w metalowych barierach przy 260 km na godzinę i ledwo uszedł z życiem. Ujęcia z tych dramatycznych scen wszyscy już zobaczyliśmy w kinach. Twórcy filmu dostali pozwolenie na użycie prawdziwych nagrań z wypadku Donnelly'ego, co z kolei czyni incydent Hayesa stuprocentowo autentycznym. Nawet historia tych kierowców jest podobna. Obaj byli imponującymi debiutantami jeżdżącymi dla Lotusa w latach 90.
Twórcy filmu zmienili jedynie drobne detale. Niestety, w przeciwieństwie do fikcyjnej postaci, Donnelly nigdy nie wrócił do motorsportu na stałe. Jedynie w 2015 roku wykonał pojedyncze starty w British Touring Car Championship. Brytyjczyk przyznał w wywiadach, że bycie inspiracją dla artystów z Hollywood oraz fakt, że jego zmieniający życie wypadek został uwieczniony na wielkim ekranie, to dla niego prawdziwy zaszczyt. Ponadto Donnelly osobiście przyjechał do Brands Hatch i doradzał ekipie filmowej przy nagrywaniu scen z wypadku. Za cały ten pomysł i jego świetną realizację należy autorom F1 chylić czoła. Późniejsze sceny były jednak znacznie bardziej kontrowersyjne dla fanów motorsportu. W trakcie Grand Prix Węgier, drugiego wyścigu Formuły 1 uwiecznionego w filmie, Sonny Hayes decyduje się na szaloną strategię, o której nie poinformował nawet zespołu. Po niefortunnym przebiciu opony na starcie, Amerykanin zaczyna powodować incydenty z premedytacją. Wpierw zderza się z Kevinem Magnussenem i traci element przedniego skrzydła, co akurat nie wyglądało szczególnie intencjonalnie. Następnie kierowca Apex GP nie przepuszcza Valtteriego Bottasa mimo niebieskiej flagi oraz powoduje z nim kolizję. Natomiast pod koniec wyścigu agresywnie broni się przed Loganem Sargeantem, wypada z toru i rozjeżdża styropianowe bloki reklamowe. W ten oto sposób Hayes spowodował 3 wyjazdy samochodu bezpieczeństwa, choć realistycznie w większości z tych przypadków wystarczyłoby tylko VSC, a jego partner zespołowy wykorzystał je do zmiany strategii i zdobycia pierwszego punktu w historii zespołu. Brzmi znajomo? Powinno, gdyż te wydarzenia bardzo przypominają Grand Prix Singapuru 2008. Przed tym wyścigiem Nelson Piquet Jr. otrzymał od zespołu polecenie, aby specjalnie się rozbić i spowodować samochód bezpieczeństwa. Dzięki temu Fernando Alonso mógł objąć nietypową strategię i zdobył przez to pierwsze, długo wyczekiwane zwycięstwo Renault w sezonie 2008. Poczynania Hayesa nie były aż tak perfidne i oczywiste na pierwszy rzut oka. Grając tę rolę Brad Pitt poniekąd jednak potwierdził, że ten moment był oparty na jednym z największych skandali w historii Formuły 1.
We drew from a lot of, I mean, you can probably pinpoint if you know, looking back through this happened in 94 and this happened in 08 and this, we were drawing from all of it.
Inspirowanie się skandalem, który do dziś pozostaje okropną plamą na całym sporcie, to ciekawa decyzja. Przedstawia ona głównego bohatera oraz jego zespół w całkowicie złym świetle, gdyż do sukcesu dochodzą po prostu oszukując. Przebieg wydarzeń z GP Węgier jest jeszcze bardziej zaskakujący, kiedy przypomnimy sobie, że producentem filmu był Lewis Hamilton. Siedmiokrotny mistrz świata aktywnie uczestniczył w jego tworzeniu i przestrzegał scenarzystów przed naginaniem rzeczywistości. Dziwne jest zatem, że zaakceptował taką scenę. W prawdziwej Formule 1 Sonny Hayes uzbierałby przynajmniej kilka punktów karnych za takie poczynania, a to i tak byłoby łagodną karą od FIA, która mogłaby mu słusznie wręczyć bana na wyścig. Trzeba jednak przyznać, że wyczyny głównego bohatera nie były kompletnie absurdalne. W pierwszej chwili, nie znając zamiarów postaci, jego wybryki z Węgier można zinterpretować jako zwykłe incydenty wyścigowe.
Żaden z nich nie był tak dobitny jak celowe rozbicie samochodu. Czy coś takiego mogłoby się wydarzyć naprawdę? No, nie jest to zupełnie wykluczone. Najprawdopodobniej dlatego Hamilton zgodził się na tę scenę w takiej formie. Była ona na absolutnym limicie złamania bariery realizmu. Całe szczęście reszta filmu jest nieco bardziej opanowana. Kolejnym kontrowersyjnym punktem filmu był następny wyścig, czyli Grand Prix Włoch. Joshua Pearce nie zjeżdża do boksu, mimo że zaczęło padać. Ilość wody wylatującej spod kół jest zdecydowanie zbyt wielka, aby slicki sobie z nią poradziły. Narracja filmu głosi jednak, że opony na suchy tor wciąż są szybszą opcją, choć bardziej ryzykowną. Już zaakceptujmy to jako hollywoodzki, podkoloryzowany element filmu. Następnie kierowca Apex GP wbrew zaleceniom swojego partnera zespołowego atakuje Maxa Verstappena od zewnętrznej zakrętu Alboreto, aby objąć prowadzenie. Brytyjczyk wpada jednak w poślizg, a następnie zostaje wystrzelony w powietrze przez tzw. sausage curb. Pearce ląduje za barierami, a Hayes wyciąga go z płonącego samochodu. Ta scena została bardzo skrytykowana w mediach społecznościowych. Nic dziwnego, gdyż komputerowo wygenerowane ujęcie samochodu obracającego się w powietrzu wygląda na pierwszy rzut oka co najmniej specyficznie, nawet dla osób niezaznajomionych z motorsportem. Ten wypadek jest jednak prawdziwy. Podczas rundy F3 w 2019 roku Alex Peroni został wystrzelony w powietrze przez tarkę w dokładnie tym samym zakręcie, a jego bolid wylądował na barierach. 3 lata później Henrique Chaves zaliczył podobny wypadek. Kierowca TF Sport dachował w drugiej szykanie podczas wyścigu WEC na Monzy. Obaj zawodnicy uniknęli poważnych urazów. Ognisty element kraksy został natomiast zaczerpnięty z pamiętnego wypadku Romana Grosjeana podczas GP Bahrajnu 2020. Tak jak Francuz, nasz fikcyjny kierowca również opuścił samochód z wyłącznie poparzonymi dłońmi. Ten wypadek to jeden z wielu momentów filmu, który w teorii jest realistyczny, lecz jego dramaturgia zostaje wystrzelona poza skalę. Łączenie dwóch tak okropnych wypadków w jeden zaczyna polemizować z rzeczywistością, gdyż trudno jest komukolwiek uwierzyć w na tyle horrendalne zajście. Wzorowanie się na prawdziwych wydarzeniach poniekąd przestaje działać, kiedy są one wyolbrzymiane. Dużo bardziej adekwatny był incydent z Grand Prix Las Vegas. W tym wyścigu emocje wzięły górę nad Sonnym. Kierowca Apex GP jest wściekły, gdyż FIA nakazała zespołowi cofnięcie ulepszeń i powrót do starej specyfikacji samochodu. W akcie desperacji Hayes próbuje wyprzedzić Pereza w ostatnim zakręcie, który jest wyjątkowo szybki. Kierowcy stykają się oponami przy prędkości przekraczającej 300 km na godzinę, a kontakt wysyła Amerykanina w barierę. Wrak bolidu częściowo przebija płot chroniący kibiców, po czym koziołkuje i ląduje ponownie na asfalcie. Taki rodzaj wypadku jest dobrze znany fanom IndyCar. Na dużych, szybkich owalach wielokrotnie widzieliśmy, jak samochody lądują w metalowym płocie.
Wypadek Hayesa może nie był bezpośrednio inspirowany, ale z pewnością przypomina incydent Roberta Wickensa z 2018 roku. Kanadyjczyk zderzył się z Ryanem Hunter-Reayem, a następnie jego bolid uniósł się i dramatycznie rozbił o siatkę. Wickens został sparaliżowany od pasa w dół, lecz co ciekawe dalej kontynuuje karierę. Były kierowca IndyCar rywalizuje w IMSA z przerobioną korwetą GT3, która zawiera specjalne urządzenie do ręcznego sterowania pedałami. 15 lat przed tym Kenny Brack znalazł się równie blisko utraty życia. Jego bolid uniósł się na skutek kontaktu z Thomasem Scheckterem, a po kolizji z siatką samochód zamienił się w wyłącznie sam kokpit. W momencie wypadku Szwed doświadczył największego przeciążenia kiedykolwiek odnotowanego w aucie wyścigowym. Niebywałe 214 G. Istnym cudem Brack został jedynym człowiekiem w historii, który przeżył tak gwałtowne zatrzymanie. Jego rekonwalescencja, wynikająca ze złamania wielu kości, trwała jednak aż 18 miesięcy. Po feralnym wyścigu na Texas Motor Speedway były mistrz Indy Racing League tylko raz powrócił za kierownicę, podczas Indianapolis 500 w 2005 roku. Choć był to kolejny dramatyczny incydent, Hayes wyszedł z niego bez poważnej kontuzji. Przy współczesnych standardach bezpieczeństwa nie można tego nazwać zupełnie nierealistycznym. Nawet jeżeli twórcy filmu niczym szczególnym się tu nie inspirowali, to i tak przedstawili bardzo adekwatną kraksę. Film F1 zawierał wiele innych wypadków. Były one jednak na tyle powszechne, że trudno jest je połączyć z realnymi incydentami. Najprawdopodobniej reprezentują one po prostu zwykłą naturę ścigania. Twórcy filmu raczej nie myśleli o prawdziwych wydarzeniach, kiedy do scenariusza wpisywali kraksę Hayesa w trakcie testów na Silverstone, kolizję Hayesa i Pearce'a ze Spa, kolizję Hayesa i Russella w Abu Dhabi, czy też kolizję Pearce'a i Hamiltona z tego samego wyścigu. Jeżeli już, wypadek kierowców Apex GP podczas Grand Prix Wielkiej Brytanii mógł być wzorowany na incydencie Kevina Magnussena i Alexa Albona z 2020 roku. Taki rodzaj kolizji jest jednak bardzo zwyczajny, więc reżyserzy mogli go samodzielnie wymyślać. Podsumowując, twórców filmu F1 należy naprawdę pochwalić za implementację wypadków. Tak jak w przypadku wielu elementów całej fabuły, przede wszystkim inspirowali się prawdziwymi wydarzeniami, dzięki czemu pozostali autentyczni. Jedyny problem, który został już wspomniany wcześniej, to aspekt dramaturgii. Momentami jest jej tak dużo, że film przestaje się wydawać realistyczny. Prawie każde przedstawione na ekranie wydarzenie mogłoby mieć miejsce w rzeczywistości, ale nie na przestrzeni zaledwie połowy sezonu Formuły 1. Głównym problemem filmu wcale zatem nie jest brak realizmu, tylko upakowanie tych wszystkich dramatycznych wątków i momentów w nierealistycznie krótki okres czasowy. A wy co sądzicie? Mimo pewnych zastrzeżeń, o których tutaj mówiłem, film F1 mi się spodobał. Fabułę z pewnością należy nazwać płytką, a niektóre momenty były nierealistyczne. Jednak w większości przypadków brak realizmu odnosi się do detali, dostrzeganych jedynie przez nas, hardkorowych fanów, do których ten film nie był kierowany. Nie jest to dokument, więc powinniśmy takie lekkie, filmowe naciągnięcie zaakceptować. F1 przede wszystkim wykonało swoje główne zadanie na szóstkę z plusem. W istnie genialny sposób zaprezentowano ściganie, co zainteresuje tym sportem wiele nowych osób.
Ja z kolei mam nadzieję, że ten materiał zainteresował Was moim kanałem. Zapraszam do zasubskrybowania Świat Motorsportu i zaobserwowania tego bloga na wielu różnych platformach społecznościowych, do których linki znajdziecie w opisie. Na dziś dziękuję za oglądanie, do następnego, cześć.